Dzień dobry. Pod Ostrowcem we Włostowie powstaje hala, która ma za zadanie pomóc rolnikom w przetwórstwie owocowym na dogodnych warunkach. Tak więc powoli będzie rolnik mógł odchodzić od produkcji zwierzęcej, na co ja bym namawiał. I tutaj ten wisiorek może dodawać sił, <clears throat> regenerując moce fizyczne, <clears throat> no może w połowie zastępujące jedzenie, ale może być tak, że otrzymane wartości magiczne inne jakieś, o których ja jeszcze nie wiem, mogą być przydatne do zastępowania jedzenia w ogóle. Jest sprawa, która idzie w dobrym kierunku i produkcja mleka może być zastąpiona. Także więc dziękuję za uwagę.